Siema! Witam w kolejnym odcinku po bardzo długiej przerwie, bo nie było mnie miesiąc. Trochę będę pierdolił, niestety. Nie było mnie miesiąc, ponieważ byłem chory. Były słabe warunki do jazdy. No i no nie mogłem wyjść z domu tak naprawdę. Nie miałem czasu. Dalej jeszcze jestem trochę chory, ale zaczęły się święta, jest sobota. Kurwa, jak się zmęczyłem. Jesteśmy jak zwykle w naszym super lesie z dropem. I plan dzisiaj jest taki, żeby odkryć pewne miejsca w tym lesie. Chociaż dużo jeszcze nie odkryliśmy. Mamy do zaliczenia ogólnie dropa jednego na wakacje, albo jak nie będzie tam tak mokro, bo znalazłem. Tam też się dzisiaj pobawimy. O, niestety pole jest zaorane, ale chuj, to nam nie przeszkodzi. Trochę sobie pozwiedzamy, trochę sobie poskaczemy. I mi się wydaje, że ten film będzie jako jeden duży. Po prostu pod koniec świąt. Albo na Sylwestra. Napiszcie mi jeszcze w komentarzu, czy chcecie jakieś podsumowanie roku 2024, film w takiej postaci, bo mogę w sumie zrobić, jak mi się będzie nudziło. Ale jak nie będziecie chcieli, to po chuj mam to robić. No to co ja mógłbym wam więcej powiedzieć? Zapraszam do oglądania i miłego siemano. O kurwa! O, ja pierdolę! O kurwa! O kurwa! O, ale coś przyjebałem.
O kurwa, ale to dupca. O kurwa. Dobra. Hamuj tu kurwa mocno. O! A kurwa nogi! Oła, o kurwa! Dawaj, dawaj, pokaż niedolota!
Ja pierdolę! Ja
Ogólnie to jeszcze informacja na koniec filmu, no stało się co się stało. Wylądowałem sobie źle i prawdopodobnie skręciłem sobie lewą kostkę. Nie pedałuję tą nogą, miałem tylko na pedale, no bo kurwa no nie mogę chodzić. Tak mnie to boli, że nie mogę chodzić. Nie jadę z tym nigdzie, bo mi się szczerze nie chce. I powiem wam tak, jeśli będziecie widzieli ten materiał, to znaczy, że film będzie przed Nowym Rokiem. Bo po prostu prawdopodobnie jak się jutro obudzę i mnie będzie bolała dalej ta kostka, to po prostu wrzucę wam to, co mam. Mam mało materiałów naprawdę, bo nie było z kim wychodzić, nie było gdzie wychodzić. No i kurwa, no miałem skakać to dropa przy Wiśle dzisiaj. Ale oczywiście obsrałem gacie. No niestety mam takie coś, że muszę mieć dzień, żeby coś skoczyć, muszę mieć dzień, w którym się dobrze czuję, żeby latać. Dzisiaj takiego dnia nie było, dzisiaj się doprowadziłem do limitów tego, co mogłem zrobić, no i nie skakałem tego dropa. Miałem więcej pomysłów. Do końca tych świąt miałem naprawdę dużo pomysłów, ale szkoda, że realizacja miała zero pokrycia, bo wyszła jak zwykle, czyli zero osób do jazdy. Dziękuję oczywiście wszystkim, którzy ze mną jeździli.
Nie będę wymieniał, bo nie pamiętam, ale większość ekipy się zaangażowała i rzeczywiście było dzisiaj, byli wszyscy w większości. No i dziękuję wszystkim, że mną jeździliście, że się mną zainteresowaliście i raz od czasu do czasu mnie tam ciągnęliście, bo jazda z tą nogą to serio nie należy do najprzyjemniejszych. Muszę jeszcze do domu wrócić, no męczarnia totalna. Jestem zły, bo jeszcze mi się zapowietrzył damper, więc też nie wiem, co z tego wszystkiego będzie, muszę go znowu tym razem oddać damper, bo nie chce mi się tego samemu robić, nie mam oleju, jeszcze się znowu spierdolę. Wolę to 150 zł, już tam 200 zapłacić. Pana Botora, którego serdecznie polecam na Instagramie, możecie do niego napisać. Robi bardzo tanie serwisy w Krakowie. No i no co ja wam jeszcze powiem, no. Chuj, nie będzie kurwa filmów. Zapowiadam wam tylko, że będzie bike check za jakiś czas. Nie wiem kiedy, bo to musimy to nagrać. Jakby filmy same sobie mam, ale muszę sam bike check nagrać. No będzie fajny film ogólny, to nie będzie taki typowy bike check. Bike check dla pist, tylko to będzie normalny bike check. Zobaczcie zresztą jaki. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Tylko muszę sam bike check kurwa nagrać, nie? A chcę to zorganizować w formie wyjścia do lasu. Więc no. Jak wyzdrowieję, pewnie będę na Instagramie dawał znać. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeśli to widzieliście, to będzie koniec filmu. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Nie wiem, kiedy będą kolejne filmy. Nie potrafię tego określić, ponieważ no, byłem chory, teraz mi noga rozjebała się. No i no co ja wam powiem, no. Trzymajcie się, dzięki za to oglądaliście. No do zobaczenia, chuj wie kiedy. Siemano.